Ja jestem ksiądz Tobiasz, a to niedzielny podcast. Dzisiejsza liturgia słowa traktuje o przyjęciu Bożej miłości. Usłyszymy o tym, jak na nią odpowiedzieć oraz dlaczego dzielić się nią z innymi. Z Dziejów Apostolskich. Kiedy Piotr wchodził, Korneliusz wyszedł mu na spotkanie, padł mu do stóp i oddał pokłon. Piotr podniósł go ze słowami: Wstań, ja też jestem człowiekiem. Wtedy Piotr przemówił: Przekonuję się, że Bóg naprawdę nie ma względu na osoby, ale w każdym narodzie miły jest mu ten, kto się go boi i postępuje sprawiedliwie. Kiedy Piotr jeszcze mówił o tym, Duch Święty zstąpił na wszystkich, którzy słuchali nauki. I zdumieli się wierni pochodzenia żydowskiego, którzy przybyli z Piotrem, że dar Ducha Świętego wylany został także na pogan. Usłyszeli bowiem, że mówią językami i wielbią Boga. Wtedy odezwał się Piotr: Któż może odmówić chrztu tym, którzy otrzymali Ducha Świętego, tak samo jak my? I rozkazał ochrzcić ich w imię Jezusa Chrystusa. Potem uprosili go, aby pozostał u nich jeszcze kilka dni. Dzisiejsze pierwsze czytanie prezentuje postać Korneliusza, setnika kohorty italskiej. W dziejach apostolskich poprzedzających odczytywany dziś fragment dowiadujemy się, że Korneliusz był człowiekiem szukającym Boga. Nie był jednak ani Żydem, ani chrześcijaninem. Modlił się jednak tak, jak potrafił i oddawał znaczące sumy na jałmużnę. Dzięki temu doświadczył cudownego widzenia anioła. Ów posłaniec zapewnił Korneliusza o tym, że Bogu podoba się jego postępowanie. Anioł polecił mu sprowadzić świętego Piotra. Dał mu przy tym konkretne wskazówki co do tego, gdzie znaleźć apostoła. Korneliusz uwierzył w ten znak. Zinterpretował go nie jako wytwór wyobraźni, ale jako rzeczywiste działanie Boga. Tylko głębokie przekonanie o prawdziwości tego wydarzenia mogło nakłonić go do podzielenia się tym doświadczeniem z domownikami i podwładnym, których posłał po Piotra. Święty Łukasz zapisał: Kiedy Piotr wchodził, Korneliusz wyszedł mu na spotkanie, padł mu do stóp i oddał pokłon.
Po pierwsze, trzeba zaznaczyć, że Korneliusz nie oddawał pokłonu człowiekowi. Jako bojący się Boga był osobą zapoznaną ze Starym Testamentem. Biblia negowała oddawanie komukolwiek boskiej czci poza samym Bogiem. Korneliusz oddał więc pokłon Piotrowi jako przedstawicielowi Boga, a nie inkarnacji Boga. Autor Dziejów Apostolskich podkreśla, że setnik wyszedł na spotkanie świętego Piotra. Prezentuje to pewną dynamikę nie tylko fizyczną, ale przede wszystkim emocjonalną. Korneliusz był żywo zainteresowany Bogiem. Chciał jak najszybciej spotkać się z jego przedstawicielem. Sam akt pokłonu wyraża oddanie boskiej czci. Korneliusz potwierdza w ten sposób, że Bóg jest jego najwyższym Panem. Z naszej perspektywy to logiczne, że Bogu należy się boska cześć. Setnik był jednak wychowany w religii politeistycznej. Politeiści, oprócz jednego bóstwa, które czcili, wierzyli też w istnienie innych bogów. W Biblii widzimy więc poganina, który wybiera jedynego Boga jako swego opiekuna i Pana i tylko w Niego postanawia wierzyć. To radykalna postawa zrywająca z tradycją przodków. W następstwie krótkiej uwagi, którą wygłosił Piotr, widzimy, jak mieszkańcy domu Korneliusza zaczynają mówić językami i wielbić Boga. Otwarcie się na działanie Ducha Świętego jest zaakceptowaniem obecności Boga w życiu. Mówienie innymi, nieznanymi językami to wyjście poza strefę komfortu. Nie robi się tego z byle powodu. Do mówników musiała przepełniać silna motywacja. Chcieli to robić. Entuzjastyczne dzielenie się radością było ukierunkowane na wielbienie Boga. Nie była to forma samozachwytu lub celebracji siebie nawzajem, czy nawet próba wychwalania Piotra. Mieszkańcy domu cieszyli się z doświadczenia kochającego Boga i z niczego więcej. Trzeba też zauważyć, że nie doświadczyli działania Ducha w samotności, osobno. Wyrażali swoją miłość do Boga wobec innych i razem z innymi. Ów fenomen wykraczał więc poza formę osobistej modlitwy. Był wydarzeniem społecznym, publicznym. Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w miłości mojej. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości.
To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni jego pan, ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, aby Ojciec dał wam wszystko, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Historia Korneliusza i jego bliskich pokazuje, jak dochodzi do pierwszego poznania kochającego Boga. Jezus w dzisiejszej Ewangelii stara się przekazać apostołom, co praktycznego mogą zrobić, gdy zrozumieją, że Bóg ich kocha. Po pierwsze, Jezus nie zatrzymuje się wyłącznie na emocjonalnym aspekcie miłości. Odnosi ją do ludzkich postaw i zachowań. Mówi: jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej. Przykazania są więc nie tylko prawem danym od Boga, są sposobem wyrażenia miłości. Jezus podkreśla, że sam zachowuje przykazania Ojca. Informuje nas, że nawet wewnątrz Trójcy Przenajświętszej na tym polega miłość. Ten, kto przestrzega przykazań, wyraża swoją miłość na sposób boski. Jezus mówi nam o tym, aby radość Jego w nas była. Osoba przestrzegająca przykazań nie tylko kocha w ten sam sposób jak Bóg, ale doświadcza nawet boskiej radości, radości samego Chrystusa. Jezus stawia samego siebie za wzór miłości. Przykazanie miłowania się nawzajem jest obecne już w Starym Testamencie. Nowe przykazanie Pana polega na tym, aby kochać drugiego człowieka w ten sam sposób, jak Chrystus kocha nas. Można też powiedzieć, że aby doświadczyć pełnej radości, trzeba przestrzegać przykazań, tak jak sam Jezus je zachowywał.
Przestrzeganie przykazań ma według słów Jezusa czynić z apostołów Jego przyjaciół. Chrystus mówi: jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Nie powinno to nikogo dziwić, skoro zachowanie przykazań jest boską formą okazywania miłości. Tego, kto kocha, bez wątpienia można nazwać przyjacielem. Jezus pogłębia jednak znaczenie zachowania przykazań. Są one wolą Bożą. Skoro człowiek wypełnia przykazania, wypełnia też wolę Ojca. Ktoś, kto chce wiedzieć, co robi Chrystus, wystarczy, że wie, jakie zachowanie wynika z przykazań, a zatem wystarczy poznać je do głębi, by wiedzieć, co zrobiłby Jezus. Innym sposobem wyrażenia, czym są przykazania, jest więc naśladowanie Chrystusa. Ten, kto go naśladuje, bez wątpienia wypełnia Jego przykazania i może być nazwany przez Niego przyjacielem. Jezus ukierunkowuje apostołów, pokazuje im, w jaki sposób mogą najlepiej wypełniać Jego przykazania. Mówi: przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili. Podkreśla przy tym: nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem. Słowa te w pierwszym rzędzie dotyczą 12 pierwszych uczniów. Każdy człowiek powinien jednak pamiętać, że w żadnym momencie odkrywania Bożej miłości i życia nią nie jest inicjatorem. Bóg zawsze działa pierwszy. Człowiek decyduje zaś, czy odpowiedzieć. Przeznaczenie do tego, aby przynosić owoce, odnosi się do głoszenia Ewangelii. Owa praca jest czymś efektywnym, trwałym, pełnym sensu. Jezus zapewnia również, że Ojciec da wam wszystko, o cokolwiek Go poprosicie w imię moje. Jego zaproszenie nie jest więc szantażem emocjonalnym. Nie mówi: zrobisz, co zechcę, jeżeli mnie kochasz. Przekonuje raczej: jeżeli chcesz, możesz poznać radość wypływającą z mojej miłości. Gdy się na to zdecydujesz, poprowadzę cię i spełnię wszystkie twoje pragnienia.
Z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. Umiłowani, miłujmy się wzajemnie, ponieważ miłość jest z Boga, a każdy, kto miłuje, narodził się z Boga i zna Boga. Kto nie miłuje, nie zna Boga, bo Bóg jest miłością. W tym objawiła się miłość Boga ku nam, że zesłał Syna swego jednorodzonego na świat, abyśmy życie mieli dzięki Niemu. W tym przejawia się miłość, że nie my umiłowaliśmy Boga, ale że On sam nas umiłował i posłał Syna swojego jako ofiarę przebłagalną za nasze grzechy. Dzisiejsze drugie czytanie pokazuje, że człowiek, który doświadczył i zrozumiał miłość Bożą, chce się tą miłością dzielić. Święty Jan pisze: miłujmy się wzajemnie, ponieważ miłość jest z Boga. Potwierdza w ten sposób, że Bóg jest źródłem miłości także pomiędzy ludźmi. Słowa Jana „Bóg jest miłością” są uznawane za najpewniejszą i najbardziej konkretną definicję Boga. Jan mówi także, że każdy, kto miłuje, narodził się z Boga i zna Boga. Oznacza to, iż doświadczenie miłości jest drogą do poznania Go. Można to również ująć odwrotnie. Kto rzeczywiście poznał Boga, nieodzownie doświadczył również miłości. Miłość zatem napędza poznanie Boga. Chociaż można poznawać Go wszystkimi władzami duszy, to zdolność kochania jest czymś niezbędnie potrzebnym. Bez tego całe staranie idzie na marne. Jan pisze: w tym objawiła się miłość Boga ku nam, że zesłał Syna swego jednorodzonego na świat, abyśmy życie mieli dzięki Niemu. Wiemy, że umieramy. Istnieje jednak możliwość życia dzięki Jezusowi. Pismo Święte uczy, że umieramy ze względu na nasze grzechy. Miłość Boga ratuje nas jednak przed skutkami naszych grzechów. Każdy zatem, kto grzeszy, zadając sobie śmierć, odżegnuje się od miłości Boga. A Bóg właśnie nam oddał swojego Syna. Oddał nam Go z miłości, mimo że z tej miłości rezygnujemy powielokroć. Każdy, kto zgrzeszył, a spotyka kochającego Boga, odnajduje się więc jako osoba wiarołomna, która ciągle na nowo jest przyjmowana przez kogoś, kogo zdradziła.
Jan mówi dalej: nie my umiłowaliśmy Boga, ale On sam nas umiłował. Miłość człowieka do Boga powinna być stanem naturalnym, jednakże widzimy, że wcale tak nie jest. Za każdym razem, kiedy grzeszymy, zdaje się, że nic sobie nie robimy z boskiej miłości. Jest dla nas jakby bez znaczenia. I to jest właśnie nadzwyczajne w miłości Boga. Nie tylko uratował nas ze śmiertelnie groźnych konsekwencji naszych decyzji, dalej kocha nas, mimo że odrzucamy tę miłość. Uświadamiając sobie, jak bardzo krzywdzimy siebie i jak nie szanujemy ofiarowanej nam miłości, kochanie drugiego człowieka jest nie tylko przykazaniem nadanym przez Boga. Zwyczajnie jest to uczciwe, aby ktoś, kto grzeszył i oczekuje miłości od Boga, dawał tę miłość tym, których Bóg kocha na równi z Nim samym. Postaraj się wrócić pamięcią do tych momentów, kiedy podobnie jak Korneliusz doświadczyłeś kochającego Boga. Pomyśl o ludziach, z którymi ci nie po drodze. Uświadom sobie, że ich również Bóg kocha nie mniej od ciebie.